Żyjemy w czasach jednorazówek. Zalewa nas fala tanich, szybko psujących się produktów. Większość firm interesuje się tylko tym, żeby jak najwięcej sprzedać. Spotkaliście się z tym, że rzeczy drogie, takie jak telewizory, lodówki, wyposażenie kuchni, które powinny służyć nam latami, psują się zaraz po upływie okresu gwarancji? Ubrania kurczą się po pierwszym praniu, tracą kolor, farbują, powodują podrażnienia, alergie, wysypkę? Spotkaliście się z tym, że ubrania są dziurawe już w sklepie, a wszędzie sterczą nitki? Słyszeliście o tym, że jedzenie w sklepach, choć dobrze wygląda, jest strasznej jakości? Aż strach coś kupować. Słyszeliście o tym, że warzywa są pełne pestycydów, chemii, dodatków wzmacniających smak? A czy słyszeliście o tym, że producenci dodają do jedzenia składniki, które nie tylko mogą powodować różne choroby, ale także nas uzależniają? Słyszeliście o tym, że wiele produktów jest wytwarzanych bez odpowiedniej kontroli jakości? Kosmetyki są pełne chemii i przez to bardziej nam szkodzą niż pomagają, a środki czystości wydzielają trujące opary? Macie już tego dosyć? Chcecie kupić rzeczy dobrej jakości, zdrowe, pomagające w codziennym życiu, ułatwiające codzienne zadania, pomagające utrzymać zdrowie i urodę? Chcecie kupić dobre rzeczy od rzetelnych producentów, którzy naprawdę mają na uwadze nas klientów, którzy biorą pod uwagę ochronę środowiska naturalnego, ekologię i nasze zdrowie? Chcecie poznać ludzi, którzy mają misję, aby wyprodukować i sprzedać rzeczy dobre, ciekawe, nowatorskie i potrzebne, rzeczy trwałe, bezpieczne i niezawodne, produkty usprawniające i uprzyjemniające codzienne czynności? Zapraszamy w takim razie na Telerynek w niedzielę od czternastej pięć w Polonii jeden. W naszym programie przedstawimy Państwu producentów i sprzedawców dobrych i trwałych produktów do domu, do kuchni, do ogrodu. Poznacie tutaj twórców ubrań, torebek, butów, biżuterii, a nawet oferujących podróże czy nieruchomości. Przedstawimy Państwu ludzi, którzy stoją za konkretną firmą i za konkretnym produktem. Ludzi, którzy wierzą, że tylko dobry produkt warto sprzedawać. Ludzi, dla których ich praca jest też ich pasją. Ludzi, którzy nie chowają się za korporacyjnym logiem. Producentów, którzy wierzą w swój produkt i swoją firmę. Dzięki nam poznacie Państwo firmy, dla których priorytetem jest zadowolenie klienta. Telerynek, czyli rynek w telewizji, to program, w którym poznają Państwo przedsiębiorców, od których warto kupować. Przedsiębiorców, którzy chcą robić rzeczy trwałe, dobre i potrzebne. Dowiedzą się Państwo, jakie produkty są dobre. Poznają Państwo także produkty, o których istnieniu być może nie wiedzieliście, a które są w stanie podnieść jakość Waszego życia. Poznacie Państwo sklepy i strony internetowe, na których można znaleźć rzeczy trwałe, dobre i potrzebne. W czasie programu mogą Państwo także zamówić rzeczy, które prezentujemy. Postaramy się, aby dla naszych widzów były przygotowane specjalne oferty.
Nasi goście wierzą w swoje produkty i o nich opowiadają. Dzięki nam będą Państwo mogli poznać ludzi, którzy stoją za produktem. Produkty, które nie są anonimowe, a wręcz przeciwnie, są tworzone z sercem i z pasją. Odkrywajcie z nami rzeczy, które zmieniają jakość życia, dzięki którym będzie Wam się dobrze gotowało, sprzątało, dbało o urodę i wygląd. Dzięki gościom naszego programu poznacie osoby i firmy godne zaufania, a kupując ich produkty wesprzecie małe i średnie przedsiębiorstwa, lokalne firmy, firmy rodzinne, innowacyjne, takie, którym naprawdę zależy na kliencie.